Cześć, z tej strony Tomek Dobosz z Gildii Gier Planszowych. E, witam Was w kolejnej wideorecenzji. Dzisiaj znowu Magic the Gathering, ale Magic the Gathering w dość niecodziennym wydaniu. To jest talia Commander. E, ona jest do kupienia w takim dużym pudle, ale w środku kryje się coś takiego. Pudełko, które jest świetne do trzymania kart. Zaraz Wam to pokażę. Commander to jest nowy chyba format e, Magica. E, wymyślony do gry chyba multiplayer, ale takiej totalnej multiplayerówki. Dobra, pokażę Wam, co się kryje w tym deku. E, to jest deck Power Hungry, tak się nazywa. E, pokażę Wam, jak się, powiem Wam, jak się w to gra. No a potem kilka słów przemyśleń. Zapraszam. No dobra. <clears throat> Na czym polega Magic the Gathering Commander? Commander to mm, dość nowy, nie wiem, czy w ogóle nie nowy tryb gry w Magica. Polega on na tym, że budujemy talię wokół jednej legendarnej kreatury, która jest naszym komanderem. W tych prekonstruowanych dekach jest trzech takich komanderów. W tym, o którym dzisiaj opowiadam, są to Chatterang Brothers, Prossh, Skyrider of Kher i Sek'Kuar Deathkeeper. Oczywiście tylko jeden z nich jest tym takim e, komanderem, którego zwykle wybieramy. E, może być to dowolny. E, w tych preconstructed mówią, żeby wybierać tego, który został jakby wskazany przez twórców. W tym przypadku, w przypadku tego, e, tego deka Growing Hunger, o ile dobrze pamiętam jego nazwę, a jest to... No, no, dobra, to jest chyba Growing Hunger. Zresztą mówiłem na początku. A jest to Prossh, Skyrider of Kher. Co jest ważne w budowie tego deku? Jak widzicie, te legendarne kreatury mają swoje kolory many i idea budowania deku jest następująca. Po pierwsze, deck może mieć dokładnie sto kart. Nie mniej, nie więcej. Dokładnie sto kart. Dalej, wszystkie karty e, oprócz landów, tych podstawowych, muszą być różne. Znaczy, każda karta, która nie jest basic landem, musi mieć inną nazwę niż dowolny. No, nazwa karty nie może się powtórzyć w talii.
Co nam to daje? To nam daje talię złożoną z zupełnie różnych kart. I ostatnia zasada. W talii nie może się znaleźć karta, która mm, ma inny kolor niż, jaka, niż mana użyta do wezwania e, komandera. Tutaj komanderzy to jest czarna, czerwona i zielona mana. <coughs> Zobaczcie, więc w talii mogą być tylko czarno, czerwono, zielone kreatury. Nie może być żadnej kreatury, która jest na przykład dwukolorowa, tak? Taką mam, mam, można wezwać ją za pomocą jednej lub drugiej many, ale wymaga na przykład czarnej lub niebieskiej. Takiej już być nie może. No i teraz najfajniejsza chyba rzecz, przynajmniej w tych prekonstruowanych dekach. Widzicie tutaj te trzy karty komanderów, które są mm, używane w grze, a ja wam teraz pokażę coś, coś ciekawego. To, co teraz położyłem na stole, to są karty używane jakby w deku. <laughs> Widzicie? To jest normalna karta Magica. To jest karta Commandera, która przyszła wraz z grą. Tych wielkich kart używa się mm, jako właśnie komanderów. Oczywiście to, to, to nie jest tak, że trzeba mieć taką wielką kartę. To jest dobro idące z preconstructed deckiem. Gość, który zostaje wybrany na komandera, zostaje odrzucony z deku. Jego już nie wykorzystujemy. Znaczy mała karta się przydaje, należy ją odłożyć gdzieś na bok, tak? Pozostałych dwóch wtasowujemy, te inne karty odpadają. No i gra się dość prosto, tak? Po pierwsze, hmm, każdy gracz ma czterdzieści punktów życia, a nie dwadzieścia. Po drugie, taki commander leży sobie w specjalnej command zone i z tej command zone może być przyzwany w dowolnym momencie po opłaceniu tego kosztu. Znowu mi się rozjeżdża. Czekajcie. Na chwilę przerwę i poprawię ostrość. Dobra, dorzuciłem więcej słońca, może będzie lepiej z ostrością. Na czym skończyłem? czterdzieści punktów życia gracza. Ci leżą w... Komandor sobie leży i czeka na wezwanie. A co jest istotne, kiedy komandor zginie, zostanie zniszczony, wygnany, cokolwiek, wraca na to swoje, ten commander deck, commander place i może być wezwany ponownie, tyle że jest o dwie many w tym momencie droższy, dwie dowolnej. Co jest ciekawe, bo na przykład Prossh, the Skyrider of Khel, za każdym razem, kiedy zostaje wezwany, kładziemy X czerwonych koboldów, gdzie X to jest tyle, ile many na niego wydaliśmy, więc za każdym razem, kiedy on pojawia się na polu gry, to więcej koboldów razem z nim przychodzi. Coś jeszcze, co trzeba powiedzieć? Aha, może być wrócony na rękę oczywiście i wtedy bierzemy zamiast niego, no bo to tak głupio trzymać, nie? Coś takiego. Bierzemy tę małą kartę na rękę i, i, i wtedy się bawimy dalej. Jedną z ciekawych zasad, tak jak mówiłem, tu czterdzieści punktów mają gracze. Jedną z ciekawych zasad jest to, że kiedy komandor zada dowolnemu jakiemuś graczowi dwadzieścia jeden punktów ran, to niezależnie od tego, ile ten gracz ma jeszcze życia, przegrywa. To jest bardzo fajne, bo jeżeli atakujemy gracza komandorem, to nieważne, czy on się tam potem będzie leczył, czy nie, jak to wyjdzie. dwadzieścia jeden hitów przez całą grę, nie że w jednym ataku, tak? Przez całą grę, bum, nie żyjesz. Dobra, zerknijmy, co my tu mamy w tym deku. Ja go sobie tu poukładałem, żeby był ok. Dobra. To będzie bardzo szybki przegląd. Hmm. Zabierzemy tych panów. Uhu. A może nie. Robią dobre tło na, <laughs> na ostrość. Fajnie wyglądają. Dobra, sto kart. Ja przelecę tylko przez nie, bo naprawdę to jest sto różnych kart i moglibyśmy tu siedzieć bardzo długo. A, Viscera Seer, Sacrifice Creature, Scry, elfy, które niszczą kreaturę bez latania, znaczy z lataniem, przepraszam. Zombiaki, które dostają plus jeden, plus jeden za każdą kreaturę w graveyardzie twojego, twoich oponentów. To nie wiem, czy już wspominałem, ale to jest, to jest, yy... jejku, wyszła mi nazwa z głowy. Znaczy, to jest format Magica, który jest idealny do dużych multiplayerów. Jest po prostu rewelacyjny. Jade Mage, yy, kładzie się token, kreatury na yy, ten, na Battlefield, Sakura Tribe Elder, wyszukujesz basic landy, dwukolorowy, tak, Golari Guildmage do kładzenia kanterków na kreatury i, i przyzywania Z własnego graveyardu do ręki. Opiomancer, Druid, Goblin Sharpshooter, niekończące się cockroache, które jak zginą, to wracają na rękę. Assassin, który niszczy nieczarne kreatury. Tutaj wielokolorówka, tak, poświęcamy kreaturę i kładziemy plus jeden plus jeden na niego. Tutaj Terra Ravager, Brooding Saurian. Źle chyba to trzymam, patrzyłem na kartę, a nie na to, co widać. Haha. Hunted Troll. Oponent kładzie sobie cztery jeden na jeden bluferie z lataniem, a on się regeneruje, jest osiem na cztery. Master Breeder, który jak rzucamy czary, to kładzie X tchruli. Hooded Horror, Spider. Każda karta jest inna. Inferno Titan. Tu kolejna kreatura wielokolorowa. Deathbringer Tokar, Deepfire Elemental, Fell Shepherd, Stalking Vengeance, Robak z tramplem sześć na sześć i który jak zada oponentowi rany, to można wrócić kartę ze swojego graveyardu na rękę. Walker of the Grove, kolejny elemental, który jak siedem na siedem, a jak opuszcza battlefield, kładzie się kreaturę cztery na cztery zieloną. Artefakt Sol Ring, który dodaje dwa do mana poola, znaczy takiej bezkolorowej. Artefakt, który wyszukuje basic landy. Dlaczego basic, dlaczego to jest tak ważne, że basic? Bo za chwilę zobaczycie kupę landów, która jest nie basic. Altar do ciągnięcia kart, buty, które dają hexproofa i haste'a kreaturom, słoik oczu, Obelisk of Jund, Plague Boiler, Goblin Bombardment, Night Soil, tak, teraz enchantmenty lecimy, Fecundity, tona. Każda karta jest inna. To jest po prostu rewelacyjne w tym, w tym całym deku, w ogóle w tym formacie, tak? Podwójne karty, to jest, <laughs> to jest po prostu, jak pierwszy raz zobaczyłem podwójne karty, to wow. Dirge of Dread i tak, Sudden Demise, Tempt with Vengeance, Rare, proszę bardzo. I mamy landy, patrzcie, to są landy. Tutaj ja w pudełku zostawiłem. To są landy standardowe, tak? Trochę ich jest. Natomiast tutaj jest cała masa landów niestandardowych, tak? I każdy jest inny. Każdy musi być inny, bo to nie są basic landy.
Tak? Akoum Refuge, czarna albo czerwona mana. Eee, to jest Command Tower, specjalny land pod Commandera. Zobaczcie, add to your mana pool one mana of any color in your commander's color identity. Specjalnie pod Commanderka. Evolving Wilds. Szukamy basic landów. Golgari Guildgate. Czaszka, znaczy czarna albo zielona mana. Golgari Rot Farm. Czarna i zielona. Grim Backwoods, jedna bezkolorowa, albo ciągniesz kartę po, za poświęcenie. Dalej, co mamy? Gruul Guildgate, a czerwona albo zielona. Jund Panorama, jedna bezkolorowa, albo szukamy, po poświęceniu szukamy <clears throat> za bagnem, górą albo lasem i wrzucamy stapowane. Kazandu Refuge. Jak wchodzi do gry, dostajesz jeden życia, czerwona albo zielona. Khalni Garden. Jak wchodzi do gry, ten, wrzucasz zero jeden token zielony na, na battlefield i zieloną manę daje. Kherki. Kładzie się e, tokeny koboldów na, na e, tą, Boże, <laughs> na planszę, znaczy na, na stół. Llanowar Reborn, a Graft, to jest land z graftem, czyli e, za każdym razem, znaczy jak wejdzie na battlefield, e, wchodzi na battlefield z counterem plus jeden plus jeden i e, jak wchodzi jakaś kreatura, można ten counter na nią położyć. Rewelacyjne kombosy z tym można trzaskać, jeżeli się będzie chciało zmieniać talię też, tak? Land, dodaj manę z commandera, tak? I jeżeli wydasz tą manę, żeby wezwać tego właśnie commandera, to e, wchodzi on do gry z tyloma counterami plus jeden plus jeden, ile razy był już wzywany z command zone'a do gry, czyli takie ostatnie uderzenie już można podpakować naszego commandera. Czarna albo czerwona, Rupture Spire, Savage Lands, Temple of the False Gods, no masa, masa po prostu e, kart, tak? To, to nie jest setka różnych, bo tutaj mamy e, landy dowolne, ale Granie tym deckiem jest rewelacyjne, ale ja uważam, że złożenie własnego deka do formatu Commander jest jeszcze lepsze. No dobra, zapędziłem się. To jest e, czarno-czerwono-zielony deck do Commandera. Zapraszam na małe podsumowanie. Ok, ok. Commander jest rewelacyjny. Dla mnie osobiście to jest najlepsza metoda do grania w Magica. A takie normalne talie składane, te sześćdziesiątki, coś, to już jest naprawdę niefajne. To jest takie zawsze to samo i słabe. sto kart, czterdzieści punktów życia dla gracza, to jest w ogóle rewelka. E, każda karta oprócz landów inna. To nie jest, że znowu trafimy na, nie wiem, kolesia, który ma trzy lightning bolty, trzy coś, trzy coś i nas tam zajedzie takim super kombem. Tu trzeba pomyśleć. sto kart, gdzie tylko landy mogą być identyczne i to też nie wszystkie, bo tylko basic landy. Natomiast e, cała ta otoczka, te wszystkie karty muszą <laughs> być różne. To jest, złożenie takiego deku jest wow. I nie trzeba kupować tego tak naprawdę, bo deck do Commandera można sobie złożyć ze, ze wszystkiego, tak? Tutaj jedyne co, to są te wielkie karty, bardzo fajne. E, Commander. Świetna sprawa, świetny format, do multiplayera, do wszystkiego, no po prostu wow! Polecam, polecam granie. Nawet jeżeli nie tymi dekami stworzonymi, to zróbcie swoje deki do Commandera i grajcie, bo to jest rewelacyjne. Okej, to na tyle. To tyle co na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Do następnego.